Cześć, witam w kolejnym Windows Phone dla Zielonych. Dzisiaj zajmiemy się tematem, o który bardzo często pytacie, a mianowicie tematem obsługi głosowej, urządzenia tematem mowy. Zobaczymy, jak to wypada w Windows Phone. Już na wstępie powiem Wam, że język polski i obsługa mowy no nie do końca pewnie większość z Was przekona. Znacznie lepiej to wypada, jeżeli korzystamy z języka na przykład angielskiego. Jest to bardziej rozbudowane, chociaż też nie ma jakichś specjalnych zachwytów w tej kwestii. Zobaczmy, jak to wygląda w praniu. Opcję mowy oczywiście znajdziecie w ustawieniach systemowych. I zobaczmy, jakie tutaj mamy opcje. Pierwsze, używaj funkcji mowy, gdy telefon jest zablokowany. To myślę, że to samo mówi za siebie. Odtwarzaj potwierdzenia dźwiękowe też. Następna opcja, czyli czytaj przychodzące SMS-y na głos. I tutaj już mamy znacznie więcej opcji. Możemy sobie ustawić, kiedy chcemy, aby te SMS-y były czytane. Mogą być całkiem wyłączone, może to być tylko na zestawie słuchawkowym zawsze i tak jak tutaj jeszcze widzicie pozostałe opcje. Powiedzmy, że na potrzeby filmu ustawimy zawsze włączone. Poniżej możemy sobie zmienić jeszcze naszego lektora. Może to być kobieta lub mężczyzna. Zostawmy kobietę. I to, co najważniejsze, czyli język mowy. W tym momencie dostępnych mamy tyle języków. Jest na szczęście język polski. On może nie być ściągnięty zaraz po tym, jak uruchomicie urządzenie. Domyślnie to będzie chyba język angielski, więc warto pamiętać o tym, by ściągnąć sobie język polski. On będzie ważył około 30-20 MB, tak jak wszystkie pozostałe języki, więc to nie jest sporo. Po jego ściągnięciu aktywujemy go i aktywujemy też najważniejszą opcję: włącz usługę rozpoznawania mowy. No i teraz jak aktywujemy nasze komendy głosowe. Służy do tego przycisk środkowy, przycisk Windowsa. Przytrzymujemy go chwilę i otrzymujemy takie oto okienko. Teraz już możemy spokojnie mówić, wydawać jakieś komendy głosowe naszemu systemowi.
Przepraszam, nie rozumiem.
Taką oto wiadomość otrzymacie, kiedy telefon nie rozpozna mowy lub nic nie powiecie, tak jak ja w tym przypadku. Zobaczmy, co można zrobić za pomocą tej mowy. Możemy sobie na pewno otworzyć każdą jedną aplikację z listy aplikacji, jakie mamy zainstalowane, bez względu na to, czy są to funkcje systemowe, czy są to doinstalowane przez nas aplikacje. No i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Trzeba powiedzieć otwórz i nazwę aplikacji, a system powinien to zrobić za nas. Otwórz alarmy.
Włączam alarmy.
Warto pamiętać o tym, by mówić w miarę wyraźnie, bo to jest kluczem do <laughs> tego, by system poprawnie wykonał polecenie. Otwórz sklep.
Włączam sklep.
Otwórz gry.
Włączam gry.
Jak widzicie, z tymi funkcjami systemowymi nie ma problemu. Zobaczymy, czy równie łatwo pójdzie nam z jakąś zewnętrzną aplikacją. Otwórz Insider.
Włączam Insider.
Jak widzicie, też nie ma problemu. To działa naprawdę sprawnie, więc można śmiało z tego korzystać, jeżeli ktoś potrzebuje. No i teraz kolejna rzecz, możemy sobie do kogoś zadzwonić. Więc próbujemy. Ja obok siebie mam drugie urządzenie z Windows Phone z 7 i dzwonimy. Zadzwoń do test.
Dzwonię do test.
Jeżeli się uda, to powinniście usłyszeć zaraz dźwięk dzwonka. I jak najbardziej wszystko się udało. Pokażę Wam jeszcze kolejną możliwość, czyli odczytywanie SMS-ów. W tym celu z mojego drugiego urządzenia wyślę jakiś tekst i zobaczymy, jak wygląda to ewentualne odtworzenie. Za chwilę nasz SMS powinien tutaj przyjść na mój telefon.
Wiadomość od test. Możesz powiedzieć, przeczytaj lub zignoruj.
Przeczytaj.
To jest test mowy emotikon uśmiech. Możesz powiedzieć, zadzwoń lub koniec.
Zadzwoń.
Dzwonię do test.
No i jak widzicie, to wszystko działa całkiem sprawnie. Możemy sobie też zadzwonić od razu w trybie głośno mówiącym. Wystarczy wtedy dodać zadzwoń do głośno mówiący, to też będzie jak najbardziej działać. Niestety sporym minusem jest brak możliwości dyktowania maili czy SMS-ów. I to jest coś, co jest dostępne, jeżeli korzystamy z języka angielskiego. Zaraz Wam pokażę. Mam tutaj otworzoną nową wiadomość SMS. I jak widzicie, na dole tylko dwie dostępne ikonki, wyślij lub też załącznik. A co się stanie, kiedy zmienię w ustawieniach naszej mowy język na angielski?
Jeszcze raz przechodzę do ustawień i jak widzicie, pojawiła się nam tutaj ikonka mikrofonu. To oznacza, że możemy teraz śmiało korzystać i dyktować naszemu urządzeniu tekst, no niestety tylko w języku angielskim. Jak widzicie, powiedziałem coś po polsku, ale system i tak ładnie sobie tutaj przekształcił wszystko na język angielski. Od siebie dodam, że próbując czasem korzystać oczywiście w ramach testów, z języka angielskiego, działało to całkiem sprawnie. Oczywiście trzeba dbać o wyraźne wymawianie tych słów, o w miarę przyzwoity akcent, bo wtedy wychodzą nam też w miarę przyzwoite efekty. No niestety na co dzień chyba ciężko to używać, chyba że ktoś mieszka poza naszym krajem i porozumiewa się po prostu w języku angielskim. Niestety języka polskiego na chwilę obecną nie uświadczymy. Mam nadzieję, że to niebawem się zmieni. To samo dotyczy oczywiście nie tylko SMS-ów, ale też maili, bo to jest sprawa łączona, że tak powiem. No i cóż, to z grubsza wszystko, co możecie wycisnąć z mowy w Windows Phone. Niestety więcej możliwości nie znajdziecie. Ale jeżeli bardzo podoba się Wam korzystanie z telefonu w ten sposób, ja Wam polecam aplikację Indigo. Nieco więcej pisaliśmy o niej na naszym portalu. W obecnym artykule znajdziecie do niej link do opisu. Tam można się znacznie bardziej pobawić tą mową i funkcjami aplikacji. Jest ona bardziej rozbudowana, więc polecam, jeżeli ktoś lubi korzystać z takich bajerów. Niestety też aplikacja wspiera tylko język angielski. Na chwilę obecną oczywiście. Dzisiaj to będzie wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia.